Warszawa witała chłodnym, październikowym porankiem. Krople deszczu uderzały miarowo o szyby wieżowca przy ulicy Domaniewskiej, gdzie mieściła się siedziba firmy Poltekst, jednej z czołowych agencji marketingowych w kraju. Karolina Nowak, 30-letnia specjalistka do spraw marketingu cyfrowego, wysiadła z tramwaju i poprawiła pasek swojej skórzanej teczki. Wiatr targał jej starannie ułożone brązowe włosy, gdy przyspieszała kroku w kierunku biurowca. Biuro na 12. piętrze tętniło życiem, gdy Karolina przekroczyła próg punktualnie 8:30, mijając recepcję, skinęła głową w stronę Basi, która z telefonem przyciśniętym do ucha odpowiedziała jej ciepłym uśmiechem. Cześć, Karolina. Nowy szef już jest, szepnęła Monika, jej najbliższa koleżanka z działu, podając jej kubek świeżo zaparzonej herbaty. Podobno jest ostry jak żyleta. Karolina westchnęła. Marek Kowalski, dotychczasowy prezes, przeszedł na emeryturę zaledwie tydzień temu, a jego miejsce zajął Adam Wiśniewski, czterdziestokilkuletni weteran branży, który zdobył renomę bezwzględnego reformatora w konkurencyjnej firmie. Dzięki za info, odparła Karolina, upijając łyk herbaty. Mam dzisiaj przedstawić strategię dla Bioteksu, więc i tak będę musiała się z nim spotkać. Nie zdążyła nawet włączyć komputera, gdy usłyszała za plecami zdecydowany męski głos. Pani Nowak? Adam Wiśniewski. Proszę do mojego biura za 5 minut. Zanim zdążyła odpowiedzieć, był już w połowie korytarza. Wysoki, szczupły mężczyzna w idealnie skrojonym grafitowym garniturze, emanujący pewnością siebie, której nie sposób było nie zauważyć. Karolina wzięła głęboki oddech, sięgnęła po tablet z prezentacją i ruszyła w kierunku gabinetu prezesa. Zapukała delikatnie. Proszę wejść. Usłyszała zdecydowany głos. Gabinet był przestronny, z panoramicznym widokiem na mokrą od deszczu Warszawę. Adam Wiśniewski stał przy oknie, z telefonem przy uchu, żywo gestykulując. Nie przerwał rozmowy, tylko wskazał jej gestem krzesło naprzeciwko biurka. Rozumiem, ale to nie są warunki, które możemy zaakceptować, mówił stanowczo do słuchawki. Dajcie mi znać do końca dnia, inaczej będę zmuszony rozważyć innych dostawców. Zakończył połączenie i usiadł za biurkiem, przeczesując dłonią ciemne, przyprószone siwizną na skroniach włosy. Pani Karolino, zanim zaczniemy, czy mogłaby pani zrobić kawę? Czarną, bez cukru, powiedział, nawet nie patrząc w jej kierunku, przeglądając dokumenty na biurku. Karolina poczuła, jak jej policzki płoną. Z trudem zachowała spokój. Była ekspertką z 8-letnim doświadczeniem, magistrem ekonomii po SGH, on traktował ją jak sekretarkę. Oczywiście, panie prezesie, odpowiedziała z wymuszonym spokojem. Ale chciałabym zaznaczyć, że przyszłam przedstawić strategię dla Bioteksu, nad którą mój zespół pracował przez ostatnie 3 tygodnie. Mamy dzisiaj deadline. Adam Wiśniewski podniósł wzrok z nad dokumentów, przyglądając się jej przez moment z nieodgadnionym wyrazem twarzy. Rozumiem.
Ale najpierw kawa, potem biznes. Ekspres jest w kuchni na końcu korytarza. Wyszła z gabinetu, czując mieszankę upokorzenia i złości. W kuchni zastała Pawła z działu IT, który właśnie nalewał sobie herbatę. Wszystko w porządku, Karolina? Zapytał, widząc jej wyraz twarzy. Nowy prezes poprosił mnie o kawę, odpowiedziała, wkładając kapsułkę do ekspresu. Czarną, bez cukru, jak na prawdziwego twardziela przystało. Paweł zagwizdał cicho. Typowe. Słyszałem o nim. W poprzedniej firmie miał opinię starej szkoły. Wiesz, takiej, gdzie kobiety robią kawę, a mężczyźni podejmują decyzje. Karolina zacisnęła usta, nalewając kawę do eleganckiej filiżanki z logo firmy. Nie ma znaczenia, jaki jest. Mam robotę do wykonania, odpowiedziała, prostując się. Zobaczmy, co powie na moją strategię. Wracając do gabinetu prezesa, mijała dział księgowości, gdzie Dorota, dyrektorka finansowa, właśnie prowadziła ożywioną dyskusję z zespołem. Była jedyną kobietą w zarządzie firmy i Karolina zawsze ją podziwiała za profesjonalizm i stanowczość. Przed drzwiami gabinetu wzięła głęboki oddech. Nie da się zastraszyć. Zapukała i weszła do środka, stawiając kawę na biurku. Pańska kawa, panie prezesie. A teraz, jeśli pozwoli pan, chciałabym przedstawić strategię dla Bioteksu. Adam Wiśniewski sięgnął po filiżankę, nie odrywając wzroku od ekranu laptopa. Dobrze, ma pani 5 minut. Karolina włączyła tablet i rozpoczęła prezentację, nie mając pojęcia, że następna godzina kompletnie odmieni jej zawodowe życie. Karolina stała przed biurkiem prezesa, wyświetlając na wielkim ekranie wiszącym na ścianie kolejne slajdy prezentacji. Mimo początkowego zdenerwowania, z każdym slajdem zyskiwała pewność siebie. Znała te dane na pamięć, przeanalizowała każdy aspekt kampanii, przewidziała każde potencjalne pytanie. Jak widać na wykresie, zmiana strategii pozycjonowania produktów Bioteksu w mediach społecznościowych przyniosła 40% wzrost zaangażowania użytkowników w ciągu zaledwie 2 tygodni, mówiła, wskazując na wykresy. Nasz zespół opracował serię postów edukacyjnych, które zmieniły postrzeganie marki z korporacyjnej na bardziej przystępną i ludzką. Adam Wiśniewski słuchał z niewzruszoną twarzą, od czasu do czasu notując coś w swoim notesie. Kiedy Karolina skończyła, spojrzał na nią przenikliwie. Pani Nowak, nie jestem przekonany, powiedział chłodno. Te wyniki są zadowalające, ale nie rewolucyjne. W dzisiejszych czasach 40% wzrost to minimum.
W mojej poprzedniej firmie oczekiwaliśmy przynajmniej 60% poprawy. Karolina poczuła, jak jej początkowa pewność siebie ustępuje miejsca zdenerwowaniu. Zdawała sobie sprawę, że wiele zależy od tego spotkania, nie tylko los kampanii Bioteksu, ale być może również jej pozycja w firmie. Z całym szacunkiem, panie prezesie, odpowiedziała, starając się, by jej głos brzmiał pewnie, ale Biotex jest firmą farmaceutyczną, podlegającą rygorystycznym regulacjom. Ich komunikacja marketingowa ma znacznie więcej ograniczeń niż w przypadku firm z branży, w której pan wcześniej pracował. Prezes uniósł brwi, wyraźnie zaskoczony jej bezpośredniością. Kontynuuj, powiedział, odchylając się w fotelu. Karolina wzięła głęboki oddech i otworzyła na tablecie dodatkowy plik, którego nie planowała początkowo pokazywać. Przygotowałam analizę porównawczą wyników marketingowych w branży farmaceutycznej, powiedziała, przesyłając dane na ekran. Jak widać, średni wzrost zaangażowania w tej branży wynosi około 20%. Osiągnęliśmy wynik dwukrotnie lepszy od średniej rynkowej, wykorzystując mniejszy budżet niż konkurencja. Na ekranie pojawiły się szczegółowe wykresy porównujące wskaźniki zaangażowania, konwersji i zwrotu z inwestycji dla największych firm farmaceutycznych w Polsce. Dane były klarowne i nie pozostawiały miejsca na wątpliwości. Kampania Bioteksu wyróżniała się na tle konkurencji. Adam zmrużył oczy, przyglądając się prezentowanym danym. Jego twarz nie zdradzała żadnych emocji, ale Karolina zauważyła, że zaczął notować intensywniej. Skąd masz te dane porównawcze? Zapytał, przerywając ciszę. Stworzyłam narzędzie analityczne we współpracy z działem IT, które zbiera publiczne dane z mediów społecznościowych i analizuje je pod kątem zaangażowania i skuteczności, odpowiedziała. Program działa od 6 miesięcy i dostarcza nam comiesięcznych raportów porównawczych. Adam Wiśniewski odłożył długopis i spojrzał na nią z nowym zainteresowaniem. Nikt mi nie wspomniał o takim narzędziu. Dlaczego nie jest ono wykorzystywane dla wszystkich klientów? Karolina poczuła, że odzyskuje grunt pod nogami. Bo jest w fazie testów. Pracuję nad nim w czasie wolnym, poza projektami dla klientów. Chciała mieć pewność, że działa bezbłędnie, zanim zaproponuję jego szersze wykorzystanie. Zapadła cisza, podczas której prezes przyglądał się jej intensywnie, jakby oceniał nie tylko jej prezentację, ale całą jej osobę. W końcu wstał zza biurka i podszedł do okna, spoglądając na panoramę Warszawy. Pani Nowak, znam się na ludziach, powiedział, nie odwracając się. I wiem, kiedy ktoś próbuje mi zaimponować, a kiedy ktoś naprawdę wie, co robi. Przyznaję, że początkowo panią nie doceniłem. Odwrócił się i spojrzał jej prosto w oczy. Ale teraz mam inny problem.
Za godzinę mam wideokonferencję z zarządem Bioteksu. Miała to być formalność, podsumowanie dotychczasowej współpracy, ale właśnie dostałem informację, że CEO Bioteksu zmienił plany i będzie osobiście uczestniczył w spotkaniu. Najwyraźniej rozważa zwiększenie budżetu marketingowego i chce się upewnić, że inwestuje w odpowiednią agencję. Karolina poczuła, jak jej serce przyspiesza. Potrzebuję kogoś, kto zna te dane jak własną kieszeń i potrafi odpowiedzieć na każde pytanie, kontynuował Wiśniewski. Miałem poprowadzić to spotkanie sam, ale widzę, że byłby to błąd. Spojrzał na zegarek. Ma pani godzinę, żeby przygotować się do tego spotkania. Będzie pani mu towarzyszyć i odpowiadać na techniczne pytania dotyczące kampanii. Karolina skinęła głową, starając się ukryć zaskoczenie. Oczywiście, panie prezesie. Przygotuję dodatkowe materiały na wypadek szczegółowych pytań. Wychodząc z gabinetu, czuła na sobie wzrok Adama Wiśniewskiego. Zamknęła za sobą drzwi i pozwoliła sobie na delikatny uśmiech. To była jej szansa, by pokazać nie tylko nowemu prezesowi, ale również kluczowemu klientowi, na co ją stać. Sala konferencyjna na ostatnim piętrze biurowca była przygotowana perfekcyjnie. Wysokie okna oferowały imponujący widok na stolicę, a długi stół z ciemnego drewna lśnił w świetle popołudniowego słońca, które wreszcie przebiło się przez chmury. Karolina sprawdziła po raz ostatni ustawienia sprzętu do wideokonferencji, upewniając się, że wszystko działa bez zarzutu. Czuła delikatne mrowienie w dłoniach, mieszankę stresu i ekscytacji, którą zawsze odczuwała przed ważnymi prezentacjami. Tym razem stawka była wyjątkowo wysoka. Adam Wiśniewski wszedł do sali punktualnie o 14:55, 5 minut przed zaplanowanym spotkaniem. Gotowa? Zapytał krótko, zajmując miejsce u szczytu stołu. Tak, odpowiedziała Karolina, siadając obok niego i rozkładając przed sobą tablet oraz notatki. Przygotowałam dodatkowe dane dotyczące segmentacji rynku, o które pytał dyrektor marketingu Bioteksu w zeszłym tygodniu. Adam skinął głową z aprobatą, po czym niespodziewanie wstał i zamienił się z nią miejscami. Usiądź tutaj, powiedział, wskazując na główne miejsce. Będziesz prowadziła to spotkanie. Karolina spojrzała na niego zaskoczona. Ja? Ale... Bez ale, przerwał jej. Znasz temat lepiej niż ja. Potrzebujemy tego kontraktu, a ty jesteś osobą, która ma największe szanse, by go zabezpieczyć. Ja będę obserwował i wkroczę tylko, jeśli będzie to absolutnie konieczne. Nie zdążyła odpowiedzieć, gdy ekran ożył i pojawił się na nim Jan Kowalczyk, CEO Bioteksu, wraz z dyrektorką marketingu, Anną Lewandowską. Po krótkich powitaniach Adam Wiśniewski przedstawił Karolinę jako główną strategiczkę projektu i oddał jej głos. Początkowo Karolina czuła się nieco nieswojo, siedząc na miejscu prezesa, ale gdy zaczęła mówić o strategii, którą opracowała dla Bioteksu, jej profesjonalizm wziął górę nad tremą.
Prezentowała dane z pewnością siebie, odpowiadała na pytania konkretnie i rzeczowo, nie unikając trudnych tematów. Pani Nowak, te wyniki są imponujące, powiedział w pewnym momencie Jan Kowalczyk, przerywając jej wywód. Ale interesuje mnie, jak planujecie utrzymać ten trend wzrostowy w kolejnych kwartałach? Branża farmaceutyczna staje się coraz bardziej konkurencyjna w przestrzeni cyfrowej. Karolina uśmiechnęła się lekko. To pytanie nie zaskoczyło jej, spodziewała się go i była na nie przygotowana. To doskonałe pytanie, panie prezesie, odpowiedziała, przełączając prezentację na slajd, którego nie pokazywała wcześniej Wiśniewskiemu. Przeprowadziliśmy szczegółową analizę trendów w komunikacji cyfrowej firm farmaceutycznych na następny rok i zidentyfikowaliśmy trzy kluczowe obszary, które będą dominować. Na ekranie pojawiła się infografika przedstawiająca trendy w marketingu farmaceutycznym wraz z proponowanymi działaniami dla Bioteksu. Karolina szczegółowo omówiła każdy z elementów, podkreślając unikalne rozwiązania, które proponowała. Co więcej, kontynuowała, przechodząc do kolejnego slajdu, stworzyliśmy narzędzie analityczne, które pozwala nam monitorować efektywność działań w czasie rzeczywistym i porównywać je z konkurencją, co umożliwia natychmiastowe korekty strategii, jeśli zajdzie taka potrzeba. Kątem oka zauważyła, jak Adam Wiśniewski prostuje się na krześle, wyraźnie zaskoczony tą informacją. Nie poinformowała go o tym aspekcie swojego narzędzia. Jan Kowalczyk i Anna Lewandowska wymienili spojrzenia. Czy moglibyśmy zobaczyć, jak to narzędzie działa w praktyce? Zapytała Anna. Karolina zawahała się przez ułamek sekundy. Narzędzie było funkcjonalne, ale wciąż w fazie testów. Nie planowała go demonstrować podczas tego spotkania. Oczywiście, odpowiedziała, otwierając na tablecie dodatkową aplikację, udostępniając ekran. To jest dashboard pokazujący aktualny zasięg i zaangażowanie dla głównych produktów Bioteksu w porównaniu z konkurencją. Przez następne 15 minut prowadziła klientów przez funkcjonalność narzędzia, odpowiadając na techniczne pytania Anny i strategiczne uwagi Jana. Z każdą minutą atmosfera stawała się coraz bardziej swobodna, a na twarzach przedstawicieli Bioteksu pojawiały się uśmiechy uznania. Muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem, powiedział w końcu Jan Kowalczyk. To znacznie wykracza poza to, co oferowały nam inne agencje. Spojrzał na Adama Wiśniewskiego, który do tej pory siedział cicho, obserwując przebieg spotkania. Panie Wiśniewski, wygląda na to, że ma pan w swoim zespole prawdziwy diament. Pani Nowak, dziękuję za tę prezentację. Myślę, że nie mamy więcej pytań. Po zakończeniu wideokonferencji w sali zapadła cisza. Karolina zamknęła laptop i spojrzała niepewnie na Adama, nie wiedząc, czego się spodziewać. Czy przekroczyła swoje kompetencje, prezentując narzędzie, które wciąż było w fazie testów? Adam Wiśniewski patrzył na nią przez dłuższą chwilę, po czym zrobił coś, czego się nie spodziewała, uśmiechnął się. Nie planowałaś pokazać tego narzędzia, prawda? Zapytał.
Nie, przyznała szczerze. Ale kiedy zobaczyłam ich zainteresowanie i pytania, uznałam, że to dobry moment. Przepraszam, jeśli przekroczyłam. Nie przepraszaj, przerwał jej, wstając. Podejmujesz ryzyko, ale robisz to z głową. To cecha, którą cenię u współpracowników. Spojrzał na zegarek. Za 5 minut dzwoni Jan Kowalczyk. Prywatnie. Chcę omówić zwiększenie budżetu na następny rok. Myślę, że powinnaś w tym uczestniczyć. Podoba ci się ta historia? Klikaj lajka, komentuj, który moment cię poruszył i subskrybuj kanał. Kolejne tygodnie w Poltekście upłynęły Karolinie w zawrotnym tempie. Po udanej prezentacji dla Bioteksu jej pozycja w firmie uległa diametralnej zmianie. Adam Wiśniewski coraz częściej zapraszał ją na spotkania zarządu, konsultując z nią kluczowe decyzje dotyczące strategii marketingowych. Jej narzędzie analityczne zostało oficjalnie wdrożone do standardowych procesów firmy, a zespół IT pracował nad jego rozbudową. Pewnego chłodnego listopadowego poranka Karolina siedziała w swojej nowej przestrzeni biurowej, małej, ale własnej gabinecie z widokiem na park. Nadal trudno jej było uwierzyć, że w ciągu zaledwie miesiąca awansowała z szeregowego specjalisty na kierownika działu strategii cyfrowej. Przeglądała właśnie raport z ostatniego kwartału, gdy do drzwi zapukała Monika. Masz chwilę? Zapytała, wsuwając głowę do środka. Jasne, wejdź, odpowiedziała Karolina, odkładając tablet. Monika zamknęła za sobą drzwi i usiadła na krześle naprzeciwko biurka przyjaciółki. Gratuluję awansu, oficjalnie, powiedziała z uśmiechem. Zawsze wiedziałam, że daleko zajdziesz, ale nie spodziewałam się, że tak szybko. Dzięki, odparła Karolina. Sama jestem w szoku. Jeszcze miesiąc temu Wiśniewski kazał mi robić kawę, a teraz... A propos Wiśniewskiego, przerwała jej Monika, nachylając się konspiracyjnie. Słyszałaś plotki? Karolina zmarszczyła brwi. Jakie plotki? Podobno zarząd główny nie jest zadowolony z jego wyników, szepnęła Monika. Dorota z finansów mówiła, że mimo zwiększenia budżetu od Bioteksu, ogólne wyniki kwartalne są poniżej oczekiwań. Karolina westchnęła. Była tak skupiona na swoim nowym projekcie, że nie śledziła ogólnych wyników firmy. To nie jest dobry znak, powiedziała, przeczesując włosy dłonią. Ale Wiśniewski jest tutaj dopiero od 2 miesięcy. Trudno oczekiwać natychmiastowych rezultatów. Wiem, zgodziła się Monika. Ale ty wiesz, jak to działa. Zarząd główny chce widzieć wyniki tu i teraz. A poza tym, zawahała się. Co?
Naciskała Karolina. Krążą plotki, że Wiśniewski planuje dużą restrukturyzację. Zwolnienia, cięcia budżetowe, reorganizacja działów. Sama rozumiesz. Karolina poczuła nieprzyjemny ucisk w żołądku. Przeszła przez dwie restrukturyzacje w swojej karierze i wiedziała, jak destrukcyjny wpływ miały na morale zespołu. Masz jakieś konkretne informacje? Zapytała. Tylko tyle, że wczoraj miał długie spotkanie z Dorotą i działem HR. I wyglądał na zdenerwowanego. Zanim Karolina zdążyła dopytać o szczegóły, jej telefon zadzwonił. Na ekranie pojawił się numer Adama Wiśniewskiego. Przepraszam, muszę odebrać, powiedziała do Moniki, która skinęła głową i wyszła z gabinetu, posyłając jej znaczące spojrzenie. Dzień dobry, panie prezesie, odebrała Karolina. Pani Nowak, proszę przyjść do mojego gabinetu najszybciej, jak to możliwe, powiedział Adam rzeczowym tonem i rozłączył się, nie czekając na odpowiedź. Karolina poczuła, jak jej serce przyspiesza. Słowa Moniki brzęczały jej w głowie. Czyżby restrukturyzacja zaczynała się właśnie teraz? Czy jej nowa pozycja była zagrożona? Zapukała do drzwi gabinetu prezesa kilka minut później, starając się uspokoić nerwy. Proszę, usłyszała głos Wiśniewskiego. Wchodząc do środka, zauważyła, że nie był sam. Przy biurku siedziała Dorota z finansów oraz starszy, siwiejący mężczyzna w eleganckim garniturze, którego nie rozpoznawała. Karolina, dziękuję, że przyszłaś tak szybko, powiedział Adam, wskazując jej miejsce obok Doroty. Poznaj Henryka Dąbrowskiego, przewodniczącego zarządu głównego. Karolina uścisnęła dłoń starszego mężczyzny, czując rosnący niepokój. Obecność przewodniczącego zarządu nie wróżyła nic dobrego. Miło mi panią poznać, pani Nowak, powiedział Henryk, przyglądając się jej uważnie. Słyszałem o pani wiele dobrego. Dziękuję, odpowiedziała Karolina, zajmując wskazane miejsce. O co chodzi? Zapytała, zwracając się do Adama. Wiśniewski westchnął, wymieniając spojrzenia z Dorotą i Henrykiem. Wyniki kwartalne nie są dobre, powiedział wprost. Mimo sukcesu z Bioteksem, straciliśmy dwóch kluczowych klientów i nasz ogólny przychód spadł o 12% w porównaniu z analogicznym okresem ubiegłego roku. Karolina kiwnęła głową. Spodziewała się czegoś takiego po rozmowie z Moniką. Zarząd główny zażądał natychmiastowych działań, kontynuował Adam. Muszę przedstawić plan naprawczy do końca tygodnia, inaczej. Inaczej rozważymy zmianę na stanowisku prezesa, dokończył Henryk spokojnym głosem. Karolina spojrzała na Adama ze zdziwieniem. Mężczyzna, który jeszcze kilka tygodni temu emanował pewnością siebie, teraz wyglądał na wyczerpanego i zestresowanego. Pani Nowak, odezwał się Henryk, poprosiłem o to spotkanie, ponieważ Adam wspomniał o pani innowacyjnym narzędziu analitycznym. Chcielibyśmy dowiedzieć się więcej. Karolina spojrzała pytająco na Adama, który skinął głową.
Potrzebuję twojej pomocy, Karolina, powiedział, przechodząc na ty po raz pierwszy. Twoje narzędzie może być kluczem do zrozumienia, gdzie tracimy przewagę nad konkurencją. W tym momencie Karolina zrozumiała, że znalazła się w centrum największego kryzysu, jaki dotknął firmę od lat. I co więcej, od jej umiejętności mogła zależeć nie tylko jej własna pozycja, ale również przyszłość Adama Wiśniewskiego i być może całego Poltekstu. Dobrze, odpowiedziała, prostując się na krześle. Pokażę wam, co potrafi moje narzędzie. Ale potrzebuję pełnego dostępu do danych finansowych wszystkich klientów. Dorota i Henryk wymienili spojrzenia. To niestandardowa procedura, zauważyła Dorota. Ale w obecnej sytuacji zgadzam się. Henryk skinął głową. Ma pani 3 dni, pani Nowak. Liczę na pozytywne zaskoczenie. Następne 72 godziny były dla Karoliny prawdziwym maratonem analitycznym. Przeniosła praktycznie cały swój dobytek do sali konferencyjnej na 10. piętrze, zamieniając ją w centrum dowodzenia. Ściany pokryte były wydrukami wykresów i tabel, a w powietrzu unosił się zapach kawy, którą tym razem sama sobie parzyła, często nawet nie pamiętając, że postawiła kubek obok laptopa. Monika i Paweł z IT dobrowolnie zgłosili się do pomocy, podobnie jak kilku innych zaufanych współpracowników. Wspólnie przeczesywali dane z ostatnich 2 lat, szukając wzorców i anomalii, które mogłyby wyjaśnić nagły spadek przychodów. Coś tu nie pasuje, mruknęła Karolina, wpatrując się w ekran laptopa drugiej nocy. Było już po północy, a ona nadal analizowała dane klienta, który zerwał kontrakt miesiąc wcześniej. Co konkretnie? Zapytał Paweł, przecierając zmęczone oczy. Spójrz na te liczby, wskazała na ekran. Widnieje tutaj, że ich budżet marketingowy został zmniejszony o 40%, co miało być powodem zerwania umowy. Ale patrząc na ich ostatnie kampanie w mediach, wydali więcej niż kiedykolwiek, dokończył Paweł, przyglądając się danym. To oznacza, że kłamali, dokończyła Karolina. Pytanie brzmi, dlaczego? I co z tego wynika dla nas? Trzeciego dnia, godzinę przed zaplanowanym spotkaniem z zarządem, Karolina wreszcie odkryła wzorzec. Siedząc samotnie w sali konferencyjnej po tym, jak odesłała wszystkich na kilka godzin snu, zauważyła coś, co wcześniej umknęło ich uwadze. To nie może być przypadek, powiedziała do siebie, gorączkowo przeszukując dane kolejnych klientów. To musi być. Drzwi sali otworzyły się nagle. W progu stał Adam Wiśniewski z dwiema filiżankami kawy w dłoniach. Pomyślałem, że przyda ci się kofeina, powiedział, podchodząc do Karoliny i stawiając przed nią jedną z filiżanek. Jak postępy? Karolina uśmiechnęła się z wdzięcznością, sięgając po kawę. Znalazłam coś, odpowiedziała, wskazując na ekran. Ale to skomplikowane. Adam usiadł obok niej, przyglądając się danym.
Co odkryłaś? Karolina wzięła głęboki oddech. Nasi byli klienci, ci, którzy zerwali umowy w ostatnich miesiącach, wszyscy przeniesieli się do tej samej agencji, zaczęła. Do Nowa Media. Adam zmarszczył brwi. To nowa agencja na rynku, prawda? Słyszałem o nich, ale nie zwracałem szczególnej uwagi. Powstali niecały rok temu, potwierdziła Karolina. Ale to nie wszystko. Sprawdziłam, kto stoi za Nowa Media i okazuje się, że to Tomasz Kowalski. Syn byłego prezesa? Adam wyprostował się, wyraźnie zaskoczony. Dokładnie, potwierdziła Karolina. I wygląda na to, że wykorzystuje kontakty ojca, by przejmować naszych klientów. Co więcej, oferuje im stawki znacznie poniżej rynkowych. Sprawdziłam ich finansowanie. Mają potężnego inwestora, który pozwala im działać ze stratą przez pierwsze 2 lata, byle tylko zbudować portfolio klientów. Dumping cenowy, mruknął Adam. To wyjaśnia, dlaczego tracimy klientów mimo dobrych wyników kampanii. Karolina skinęła głową. Ale jest coś jeszcze, dodała, otwierając kolejny plik na laptopie. Przeanalizowałam kampanię, które Nowa Media stworzyła dla byłych klientów Poltekstu. Są łudząco podobne do naszych wcześniejszych koncepcji, które zostały odrzucone lub były w fazie przygotowań. Jakby ktoś przekazywał im nasze wewnętrzne dokumenty. Adam pobladł. Sugerujesz, że mamy kreta? Nie mam na to twardych dowodów, odpowiedziała ostrożnie Karolina. Ale zbieżność jest zbyt duża, by mogła być przypadkowa. Adam wstał i zaczął nerwowo krążyć po sali. To zmienia wszystko, powiedział w końcu. Musimy przygotować nową strategię na spotkanie z zarządem. Nie chodzi tylko o naprawienie wyników, ale o kontratak. 2 godziny później, w głównej sali konferencyjnej, Karolina stała przed całym zarządem głównym, prezentując swoje odkrycia. Henryk Dąbrowski słuchał z kamienną twarzą, podczas gdy pozostali członkowie zarządu szeptali między sobą, wyraźnie poruszeni. W związku z tym, zakończyła Karolina, proponuję następującą strategię. Przez kolejne 20 minut szczegółowo omawiała plan działania, który opracowała wspólnie z Adamem. Zakładał nie tylko wewnętrzne środki bezpieczeństwa mające na celu ochronę danych, ale również agresywną kampanię wizerunkową, mającą na celu umocnienie pozycji Poltekstu jako lidera innowacji w branży. I wreszcie, powiedziała, przechodząc do ostatniego slajdu, potrzebujemy kogoś, kto będzie nadzorował wdrożenie tych wszystkich zmian. Kogoś, kto rozumie zarówno techniczne aspekty naszego biznesu, jak i strategię marketingową. Henryk Dąbrowski odchrząknął. Ma pani kogoś konkretnego na myśli, pani Nowak? Karolina spojrzała na Adama, który lekko skinął głową. Tak, odpowiedziała pewnie. Siebie.
Sala wypełniła się szmerem rozmów. Henryk uniósł dłoń, uciszając zgromadzonych. To bardzo śmiała propozycja, pani Nowak. Czy zdaje sobie pani sprawę, że praktycznie aplikuje pani na stanowisko wiceprezesa do spraw strategii? Stanowisko, które obecnie nie istnieje w strukturach Poltekstu? Zdaję sobie z tego sprawę, odpowiedziała spokojnie. Ale uważam, że obecna sytuacja wymaga odważnych decyzji. Henryk spojrzał na Adama. A co pan o tym sądzi, panie prezesie? Adam uśmiechnął się lekko. Myślę, że Karolina udowodniła już, że potrafi przekraczać oczekiwania. Popieram jej kandydaturę. W rzeczywistości to był mój pomysł. Henryk milczał przez chwilę, po czym również się uśmiechnął. Bardzo dobrze, powiedział, wstając. Zarząd rozważy obie propozycje, plan działania oraz utworzenie nowego stanowiska. Poinformujemy o decyzji jutro. Wychodząc z sali, Karolina czuła mieszaninę adrenaliny i niepewności. Dopiero kiedy znalazła się w windzie z Adamem, pozwoliła sobie na głęboki oddech. Dziękuję za wsparcie, powiedziała cicho. Adam spojrzał na nią z uznaniem. Nie dziękuj. Zasłużyłaś na to. Nazajutrz, punktualnie o 9 rano, cały zarząd Poltekstu zebrał się ponownie. Henryk Dąbrowski wszedł do sali jako ostatni, niosąc teczkę z dokumentami. Mam przyjemność poinformować, rozpoczął oficjalnym tonem, że zarząd jednogłośnie zatwierdził strategię przedstawioną przez panią Nowak. Ponadto zatwierdziliśmy również utworzenie stanowiska wiceprezesa do spraw strategii i innowacji. Spojrzał na Karolinę i uśmiechnął się ciepło. Gratuluję, pani wiceprezes. Jeśli podoba ci się ta historia, zostaw lajka i zasubskrybuj nasz kanał.